Witam serdecznie Państwa w Totalnej Biologii bez tajemnic. Dzisiaj zajmiemy się złoślice, ziarnica złośliwa, chłoniak Hodgkina. Jest to rodzaj chłoniaka złośliwego, nowotworu wywoła, wywodzącego się z białych krwinek, czyli limfocytów. Faza zdrowienia konfliktu obniżenia wartości związanego z czymś dokładnie określonym, na przykład nie daję rady sam uciągnąć całej drużyny, nigdy mi się to nie uda, studnie, studia, praca, wyprawa. Zielona katarakta, czyli jaskra. Od szesnastego do osiemnastego wieku odnotowano przypadki zielonej zaćmy, czyli zielonego zabarwienia oczu osób dotkniętych, jak wtedy sądzono, zaćmą. W dziewiętnastym wieku na podstawie sekcji zwłok stwierdzono, że jest to kolor światła odbijającego się w źrenicy oka zmienionego przez jaskrę wynikający z obecności barwnika krwi pozostałego po krwotoku wewnątrzgałkowym. Problem dotyczy ograniczonego pola widzenia, jak po założeniu klapki na oczy. Strach przed zagrożeniem czyhającym z tyłu, drapieżnikiem, napastnikiem, gwałcicielem. Rozwiązaniem jest ucieczka, trzeba biec jak najszybciej, bez rozglądania się na boki. Zimno, ciągle uczucie zimna, brak ludzkiego ciepła, zimne dłonie, zimne stopy. Pewna dziewczyna po raz pierwszy doświadczyła rozłąki z mamą, kiedy poszła do żłobka. Od tego czasu za każdym razem, gdy czuje się oddzielona od rodziców, pojawia się u niej niepokój oraz uczucie zimna i ból w stopach. Gdy czuje się samotna i pozbawiona przyjaciół, ma zimne dłonie. Zimne dłonie. Gdy miałem trzy lata, zmarła moja babcia i już nie mogłem jej dotknąć. Wiecznie zimne stopy, na przykład pewna dziewczyna mieszka z babcią w obcym kraju do ukończenia jedenastego roku życia. Później matka zabrała ją z powrotem do siebie, do Hiszpanii. Dziewczynka ciężko znosi rozstanie z babcią. Ciągle ma zimne stopy. Zimne nogi. Jestem w biurze i nie ma między, na, między nami ludzkiego ciepła. Czuję się samotny. Zimno, nadwrażliwość na zimno, centralny konflikt oddzielenia od kogoś. Może to być rzeczywiste wydarzenie, jak śmierć kogoś bardzo bliskiego bez odpowiedniego okresu żałoby, brak ludzkiego ciepła, konflikt związany z połączeniem, nie mogę połączyć się z tatą i mamą. Nieobecność ojca w domu, śmierć ojca, brak kontaktu z rodzicami. Zimne ręce, brak kontaktu połączenia z ojcem, zimne stopy, brak kontaktu połączenia z matką. Zmęczenie, a kora nadnerczy.
Tkanka nowa mezoderma zarządzana przez nowy mózg, istotę białą. W korze nadnerczy wytwarzany jest naturalny odpowiednik kortyzolu. Konflikt kierunku, zgubienia drogi, zagubienia poczucia oddzielenia od stada, rodziny, przyjaciół, organizacji, grupy duchowej lub religijnej. Ławice ryb, watachy wilków, a ludzie rodzina. Pojedyncza mrówka jest bezbronna, kolonia nie. Zagubiona owca, która chce powrócić do stada. Dla owcy stado określa strukturę jej życia, decyduje o jej przetrwaniu. Jedynym sposobem, w jaki owca może przeżyć, jest wtopienie się w jednolitą masę stada. Biologiczne prawo przetrwania gatunku mówi, że wszystko, co zostaje zakodowane w podświadomości jednego osobnika, zostaje zakodowane także w zbiorowej podświadomości całej grupy. Zagubiona owca chce odnaleźć swoje stado, jak ma obra- jaki ma obrać kierunek. Jeśli pójdzie w złą stronę, oddali się jeszcze bardziej. Zgubienie drogi jest w naturze równoznaczne ze śmiercią. Zgubiona owca padnie ofiarą pierwszego napotkanego drapieżnika. To poważny biologiczny konflikt przetrwania. W aktywnej fazie konfliktu zgubienie drogi mózg wysyła sygnał, by zniszczyć korę nadnerczy. W efekcie zostaje zatrzymane wydzielanie kortyzolu, który uczestniczy w przemianie cukrów w energię. Brak kortyzolu oznacza brak energii. Wyczerpana owieczka musi się zatrzymać, dzięki czemu nie może bardziej oddalić się od stada. Ma wówczas większą szansę, że zostanie odnaleziona i ocali życie. Choroba pojawia się i rozwija, by umożliwić przetrwanie, jest najlepszym rozwiązaniem mózgu. Gdy owca odnajdzie już właściwą drogę, by powrócić do stada, martwica kory nadnerczy natychmiast przestaje postępować. Proces zostaje odwrócony, rozpoczyna się faza wagatonii i odbudowa tkanek. Owca otrzymuje ogromny zastrzyk i korty, kortyzolu powodujący przypływ energii, dzięki której zwierzę może popędzić we właściwą stronę. Odnalezienie właściwej drogi jest więc rozwiązaniem konfliktu zgubienia drogi. W tym przypadku aktywna faza konfliktu wiąże się z odpoczynkiem, a faza naprawcza z działaniem odwrotnie niż w większości chorób. Mózg zawsze wybiera najlepsze rozwiązanie biologiczne zapewniające naturze największą szansę na przetrwanie. Zbiorowa podświadomość. Decyzja o wywołaniu choroby nie należy do nas, jest ponadosobowa. Wszystko jest idealnie zaplanowane przez zbiorową podświadomość stada.
Mózgi wszystkich owiec Centrum Zarządzania Grupy działają poprzez wibracje. Ten aspekt zbiorowej podświadomości jest jakby jednym ogromnym mózgiem, podzielonym na wiele części, z których każdy umieszczony jest w ciele innej owcy. Jesteśmy tutaj, a ten jeden mózg się od nas oddala. Taki sygnał wywołuje reakcję mózgu zagubionej owcy. Pojedyncza sztuka nie ma znaczenia, ważne jest tylko to, aby stado trzymało się razem, co umożliwia przedłużenie gatunku. Ludzie, obowią- ludzie obowiązuje to samo prawo, przetrwanie gatunku jest ważniejsze od przetrwania jednostki. Pojawiamy się na chwilę, by swoim zaistnieniem w czasie i przestrzeni wesprzeć przetrwanie gatunku. Całe znaczenie jednostki opiera się na przedłużeniu gatunku poprzez prokreację. Jeśli jednostka jest słaba lub nieskuteczna, istnieje niebezpieczeństwo, że dla swojego gatunku będzie ciężarem. Znamię. Znamię wrodzone, pieprzyk, konflikt splamienia, zabrudzenia, konflikt splamienia poprzez separację. Obrzydliwe splamienie dotyczące tego miejsca. Chcę w tym miejscu ukryć coś brzydkiego. Jest to ochrona, coś w rodzaju skorupy. Na przykład u osoby, która odczuwa brak zainteresowania i szacunku, czuje się atakowana lub raniona, może pojawić się zgrubiona skóra, czerniak, czyli to jest melatonina, ochrona, tarcza przed ojcem, męską zasadą. Taka biologiczna reakcja tworzy rodzaj tarczy, pancerza. Zrosty. Zrosty to włókniste twory łączące tkanki lub narządy, powstające często w wyniku uszkodzenia tkanek po zabiegu chirurgicznym. Są to jakby blizny wewnętrzne ciała łączące tkanki, które w normalnych warunkach nie są połączone. Wiążą się z nawracającym konfliktem lęku przed tym, co wewnątrz w fazie naprawczej. Stąd na etapie odwracalnym pojawia się wodobrzusze, puchli, puchlina brzuszna. Wzrosty tworzą się w celu zwiększenia przepływu krwi, później naczynia oddzielają się. Wspomnienie w historii rodziny związane z oddzieleniem, separacją, związkiem poza, no, związkiem poza normą, potrzeba przynależności do grupy rodziny, stada. Jak mamy blizny, bardzo ważne, żeby blizny po operacji, już jak one się zagoją, właśnie na przykład można je dziobać widelcem, jakimś patyczkiem. Bardzo dobrze też stawia, stawiać igły wokoło takiej blizny, smarować maścią cypam, albo jak kobiety mają dermobrazję na twarz, to pozostałości, że ta igła i tego płynu aż do krwi, tą bliznę. Chodzi o to, żeby tą bliznę rozmiękczyć, żeby ona była, żeby był przepływ energii, ponieważ taka głęboka blizna nieruszana powoduje też takie wzrosty wewnątrz, ciała się rozrasta.
Zwężenie. Komora serca jest równa ojciec, przedsionki to jest matka. Zwężenie aorty. Ojciec próbuje mnie zatrzymać, a ja chcę być wolny. Chciałbym otworzyć sobie drogę, lecz moralny wpływ mojego ojca jest zbyt silny i da- nie daję rady. Zwężenie między komorami. Muszę podwoić wysiłki mojego serca w bezsilnym akcie miłości. Mój ojciec nie przekazuje tego, co powinien. Zwężenie między przedsionkami. Staram się poprawić komunikację między matką i moim w moim klanie, matkami w moim klanie rodzinnym. Zwężenie od, od odźwiernika. Czuję się niezrozumiany w rodzinie. Zostałem odrzucony. Niedawny rozłam w klanie. Rodzina, bliscy przyjaciele. Zwieracz od jego zapalenie. Na przykład kobieta, którą mąż zmusza, by dawała mu pieniądze na alkohol. Mężczyzna bije ją i grozi, że zabierze jej dzieci. Kobieta doświadcza konfliktu. Niedostatek, wątroba, brakuje jej oparcia, szacunku, poczucie bezpieczeństwa, uraza, obrzydzenie, jestem porzucona, obrzucona jego, jestem oburzona jego zachowaniem. Oburzenie, nie mogę strawić tego ogromnego kęsa, tego co robi mąż, zabierając pieniądze na życie i szantażując mnie. To jest podłe. Gdyby kobieta miała tylko ten jeden konflikt, mógłby się u niej rozwinąć nowotwór trzustki, coś absolutnie niemożliwego do strawienia. Ciągłe szantażowanie, odebranie dzieci. Kobieta zmuszona jest do uległości, co wpływa na część, część dwunastnicy. Gdyby kobieta doświadczała tylko tego konfliktu, mógłby rozwinąć się u niej nowotwór dwunastnicy. Kobieta posiada jednak kombinację kilku konfliktów, a mózg uruchamia kompleksowe rozwiązanie. Nie wywołuje czterech typów nowotworów, lecz chorobę czynnościową, zapalenie zwieracza od jego, którego jest wypadkową tych czterech odczuć. Zwierzęta i ich właściciele. Zwierzęta są całkowicie mądre, co często przejawia się w ich pięknej i pełnej miłości relacji z właścicielem. Przytoczone poniżej historie pochodzą od mojego mistrza Saba. Zapalenie stawu biodrowego. Pewien starszy mężczyzna niewymownie cierpiał z powodu poważnego zapalenia stawu biodrowego. Nie można było mu pomóc nawet operacyjnie. Po jakimś czasie u jego psa pojawia się identyczne schorzenie, tak jakby zwierzę chciało pomóc swojemu panu. Co ciekawe, stan mężczyzny zaczął szybko się poprawiać. Cukrzyca. U pewnego mężczyzny zostaje rozpoznana cukrzyca typu dwa. Musi zażywać insulinę. Dwa tygodnie później jego kot choruje. Po wizycie u weterynarza okazuje się, że także zwierzę potrzebuje insuliny.
Woda, wada wrodzona, konflikty zwierząt. Pewna, pewne kocię urodziło się z wadą, miało przykurczoną łapkę. Kotka, która jej urodziła, była w okresie ciąży często karmiona, y, karcona za wyciąganie łap i drapanie ludzi. Kiedy jej pani, jedno, jedenastoletnia dziewczynka, opowiedziała o tym kociakowi, ten wyzdrowiał. Kostnie, kostniakomięsak, chłopiec i jego jaszczurka. U pewnego siedmioletniego chłopca pojawił się kostniakomięsak w, pewnym, w prawym ramieniu. Zastosowano konwencjonalną terapię, amputowano mu całe ramię i przeprowadzono bardzo intensywną chemioterapię. Rodzice chłopca, chcąc go pocieszyć, spytali go, co chciałby dostać. Odpowiedział: węża. Uwa- uwaga, wąż nie ma łap. Jednak kolejny przepi- jednak lokalne przepisy nie pozwalały na trzymanie węża w domu. Ostatecznie poszli więc na kompromis i wybrali podobną do węża małą jaszczurkę. Wkrótce chłopiec i jaszczurka stali się nierozłączni. Niedługo później na przedniej prawej łapie jaszczurki pojawił się strup. Aby uratować zwierzę, konieczna była amputacja łapy. Jaszczurka doświadczyła tego samego, co jej właściciel. Szybko jednak wyzdrowiała i zaczęła znów biegać wokół chłopca, pokazując mu, że mimo braku jednej łapy czy też ręki można być aktywnym i szczęśliwym. To dzięki niej chłopiec nie czuł się mniej warty z powodu swojego braku. Łapa jaszczurki nigdy nie odrosła. Tak samo jak ja miałam złamaną nogę dwa lata temu, bardzo poważnie. W ciągu dwóch tygodni kot Balbina mój tak samo złapa, złamała nogę i też miała mieć blachy. Pies załatwiający się w budzie. W tym przypadku zwierzę przejawiło konflikt swojego pana. Właś-, właściwe wydanie, pytanie brzmi, czyjej uwagi ci brakuje? Rezultat: od następnego dnia pies był czysty. Rak zagięcia esiczo-odbytniczego, pies i jego pan. Pewna kobieta zebrała swojego, zabrała swojego psa do weterynarza, który rozpoznał u niego nowotwór w zagięciu esiczo-odbytniczym. Biologiczny konflikt będący źródłem tego schorzenia to brud, śmieci, coś postrzeganego jako ohydne, czego nie można przetrawić, wyrzucić lub wybaczyć. Weterynarz znał zasady rekolhiki i podczas badania psa zwrócił Zwrócił się do kobiety z pytaniem, co najbardziej panią obecnie dręczy. Wyjaśniła jej, wyjaśnił jej, że w wyniku komunikacji na poziomie mózgów bardzo często u, zwierzę, u zwierząt objawiają się patologiczne sytuacje w życiu ich właścicieli. Kobieta rozpłakała się i opowiedziała swoją historię. Całym sercem poświęcał, poświęca się wychowaniu dwóch synów w różny, z różnych małżeństw. Pewnego dnia, gdy mieli po kilkanaście lat, weszła do ich pokoju i zszokowana zobaczyła ich pozna- poznających swoją seksualność. Nie mogła znieść tego widoku, to było dla niej obrzydliwe i niewybaczalne. Chwilę po zadaniu tego pytania przez weterynarza pies wyciągnął się na stole i spokojnie zasnął, jakby przewidując, że jego pani nareszcie znajdzie rozwiązanie swojego problemu. Ona z kolei była później w stanie rozwiązać swój konflikt, a nawet porozmawiać o nim z rodziną. Miesiąc później pies był zdrowy, bez żadnego leczenia.